Modlitwa za wstawiennictwem świętego Dobrego Łotra. O błogosławiony Łotrze, otrzymałeś łaskę udziału w cierpieniach mojego Zbawiciela. U boku Jezusa na krzyżu byłeś tam, gdzie chciałbym być ja. Skruszony i pełen współczucia grzesznik. Twoja głowa pochylała się ku boskiemu ukrzyżowanemu. I to jest moim pragnieniem. Większość ludzi kochała Chrystusa za Jego cuda w Jego chwale, ale Ty kochałeś Go w Jego opuszczeniu, w Jego bólu i konaniu. Uproś mi, Łotrowi jak Ty, łaskę litości i pocieszenia w godzinie śmierci, by ostatnie uderzenie mojego biednego serca, tak jak to było z Tobą, dokonało się w komunii miłości z sercem Chrystusa Jezusa, umierającego za nas. Amen.